Dzień dobry, proszę zgadnąć, jaką zupę przygotowuję i z jakiego regionu Polski pochodzi. Zupa, o której śpiewają piosenki. Trzeba pokroić suchy chleb, dodać czosnek, Maggi, pieprz i zalać gorącą wodą. Zapomniałam o jednym ze składników. Oczywiście jest to tłuszcz. Tutaj mam tłuszcz z pieczenia kaczki, ale może być to zwykły smalec lub jakiś inny tłuszcz, nie roślinny, bo, bo zupa nie będzie pożywna. Tak przygotowane danie powoduje, że wzrasta znacznie nasza odporność, ponieważ jest tu w środku pokrojony ząbek czosnku. Wszystko zalewamy gorącą wodą i pozwolimy się temu tak troszeczkę zaparzyć. Próbujemy do smaku. Amatorzy zupek chińskich powinni spróbować tę zupkę, bo jest o niebo lepsza i zdrowsza. Składniki już napęczniały, doprawiłam do smaku. No i ponawiam, ponawiam pytanie, jaka to zupka, jakie, jaka jest jej nazwa i z jakiego regionu Polski pochodzi. Myślę, że będziecie zachwyceni.